Ty się zgubiłeś wcześniej, teraz ja. Noc przeciąga się na dzień dobry i głupio nam. Pewnie kiedyś mi się skończy w życiu fart, ale może go jeszcze mam. Mówią sprawdź, nie ma na co czekać.
Proszę, proszę. Pokaż, co masz w głosie.
Ukradnij mnie już teraz,
Dawaj, dawaj, dobrze.
nie będzie lepszych dat. Premiera, czas, start. Ja też w tym deszczu stoję, czekam
Zestresowana jest chyba strasznie.
Ale szlachetny głos bardzo.
na zielone.
Jest, no.
Jeśli mnie słyszy Bóg, to chcę zaciągnąć dług.
Vibrato etniczne. Tylko ciekawe, czy tylko vibrato?
Nie każ mi czekać już, ukradnij mnie już teraz. Nie będzie lepszy
Kubuś, Misiek, coś robimy?
No mi się fajnie, mi się to podoba.
premiera, czas, start.
Tam jest coś bardzo intrygującego w tym wokalu.
Ja też w tym deszczu stoję, czekam na zielone.
Pięknie śpiewa.
Jeśli mnie
No jest to dobre.
Klepniemy, chodźcie.
Pomyłki okej.
słyszy
Dobra.
Tak, idziemy.
to chcę zaciągnąć dług.
Michał. Trzy fotele!
Nie każ mi czekać już.
Super. Udało się. 4! Wszyscy się